Ćwiczenie piąte, strona dziewięćdziesiąta. Uzasadnij, że dla dowolnej liczby całkowitej n liczba postaci dwa n minus trzy razy n plus cztery dodać dwa n, dodać n minus trzy razy n plus dwa odjąć n jest podzielna przez trzy. Jak się za takie zadania zabieramy? No tutaj w skrócie macie zapisane, ale o co chodzi? Wymnażamy wszystko, co się da, redukujemy wyrazy podobne, no i na końcu dopiero zobaczycie, co wyjdzie, tak? Czyli tak, pierwszy z pierwszym dwa n kwadrat, pierwszy z drugim wymnażamy osiem n, drugi z pierwszym minus trzy n i drugi z drugim minus dwanaście. Tu mamy plus, więc nawiasów nie musimy przepisywać. N razy n to jest n kwadrat, n razy dwa to jest dwa n, minus trzy razy n to minus trzy n i minus trzy razy dwa to minus sześć. Tu jeszcze minus n stało, więc przepisujemy. No i redukcja wyrazów podobnych. dwa n kwadrat dodać n kwadrat to trzy n kwadrat. osiem n odjąć trzy n to jest pięć n. Dodać dwa n to jest siedem n i odjąć trzy n to cztery n. Tu jeszcze mamy minus n, czyli plus trzy n. I minus dwanaście odjąć sześć to jest minus osiemnaście. I teraz polecenie brzmiało: uzasadnij, że dla dowolnego całkowitego n liczba jest podzielna przez trzy. Więc wyciągamy trójkę przed nawias. Wyciągnęliśmy trójkę przed nawias. trzy razy n kwadrat to jest trzy n kwadrat. trzy razy n to jest trzy n i trzy razy minus sześć to minus osiemnaście. Udało się wyciągnąć trójkę, udało się, wyciągnęliśmy trójkę przed nawias. To, co jest w nawiasach tutaj, jest całkowite. Takie było założenie początkowe, więc udowodniliśmy podzielność przez trzy. No i w podobny sposób rozpisuje się kolejne tutaj przykłady, tak? Mm. Mamy trzy n odjąć cztery razy dwa n odjąć pięć minus dwa n odjąć jeden razy pięć minus dwa n i to ma być podzielne przez pięć. No to wymnażamy. trzy n razy dwa n to jest sześć n kwadrat, trzy n razy minus pięć to jest minus piętnaście n, minus cztery razy dwa n to jest minus osiem n i minus cztery razy minus pięć to jest plus dwadzieścia. Odjąć i kolejna część. dwa n razy pięć to jest dziesięć n, dwa n razy minus dwa n to jest minus cztery n kwadrat, minus jeden razy pięć to jest minus pięć i minus jeden razy minus dwa to jest plus dwa n. I teraz co robimy? Pierwszą część przypisujemy. Minus piętnaście minus osiem to jest minus dwadzieścia trzy, plus dwadzieścia stąd. I teraz to, co mamy tutaj w nawiasach. Minus cztery n kwadrat i minus z przodu daje nam plus. dziesięć i dwa to dwanaście n, ale ten minus zmienia nam znak na minus. I minus piątka zamienia się na piątkę.
No i redukcja wyrazów podobnych. sześć n kwadrat dodać cztery n kwadrat to dziesięć n kwadrat. Minus dwadzieścia trzy n minus dwanaście n to jest minus trzydzieści pięć n. I dwadzieścia dodać pięć to jest dwadzieścia pięć. I znów, jeżeli udowadniamy podzielność przez pięć, to staramy się wyciągnąć piątkę przed nawias. Czyli mamy pięć razy ile daje nam dziesięć n kwadrat, pięć razy dwa n kwadrat, no pięć razy minus siedem n to jest minus trzydzieści pięć n i pięć razy pięć to dwadzieścia pięć. Czyli wyciągnęliśmy piątkę, to co stoi tutaj w środku w tych nawiasach jest całkowite, to znaczy, że to wyrażenie początkowe jest podzielne przez pięć, co należało uzasadnić. No i podobnie z podpunktem C. Mamy sześć n razy n, czyli sześć n kwadrat, sześć n razy cztery, dwadzieścia cztery n, minus trzy razy n to minus trzy n i minus trzy razy cztery to minus dwanaście, odjąć trzy n razy dwa n to jest sześć n kwadrat, trzy n razy minus jeden to minus trzy n, minus dwa n razy dwa n to jest minus cztery n i minus dwa razy minus jeden to plus dwa. I teraz sześć n kwadrat przepisujemy, dwadzieścia cztery n odjąć trzy n to dwadzieścia jeden n, minus dwanaście przepisujemy. Mamy w nawiasach sześć, sześć n kwadrat plus, tak, sześć n kwadrat, zmieniamy to na minus, minus trzy n i minus cztery n to jest minus siedem n i minus z przodu zmieniamy to na plus i dwa zmieniamy na minus dwa. Widać, że sześć n kwadrat i minus sześć n kwadrat zredukują się do zera. dwadzieścia jeden n dodać siedem n to dwadzieścia osiem n i minus dwanaście minus dwa to minus czternaście. Polecenie brzmiało: uzasadnij, że wyrażenie jest podzielne przez siedem. To wyciągamy siódemkę przed nawias. siedem razy ile daje dwadzieścia osiem? siedem razy cztery. Oczywiście o tym n nie zapominamy. siedem razy ile daje minus czternaście razy minus dwa. I teraz siódemkę udało się wyciągnąć, czy wyciągnęliśmy tutaj przed nawias. W środku mamy liczbę całkowitą. To znaczy, że całość jest podzielna przez siedem, co należało uzasadnić. No i w ten sposób dochodzimy do rozwiązań tego typu zadań. W razie pytań śmiało piszcie. Cześć.